Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Nie puśćmy przyszłości z dymem. Pod tym znamiennym tytułem ukazał się artykuł w Gazecie Lekarskiej. Autorem tego interesującego artykułu jest pan redaktor Mariusz Tomczak. Posłuchajcie Państwo, co pisze pan redaktor Mariusz Tomczak o dymie tytoniowym. Papierosy elektroniczne i podgrzewacze tytoniu to często pierwszy krok na drodze do nałogu. Nie wolno ich traktować jako alternatywy wobec tradycyjnych papierosów. Dym tytoniowy zawiera ponad cztery tysiące różnych związków chemicznych. Część z nich jest toksyczna. Dowody na związek dymu papierosowego i nowotworów pojawiały się już w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Jednak fakt, że właśnie tytoń jest sprawcą raka płuca, a zawarta w nim nikotyna powoduje uzależnienie, uznano za dostatecznie udowodniony na, naukowo dopiero w latach pięćdziesiątych. Czytamy na stronie internetowej Krajowego Rejestru Nowotworów. Niepokojący trend. Apele o podjęcie stanowczej walki z nałogiem palenia płyną z wielu stron. Z niepokojem obserwujemy, że o ile rozpowszechnienie palenia tytoniu spada, o tyle regularne używanie podgrzewaczy tytoniu czy e-papierosów rośnie. A dotyczy to w dużej mierze osób młodych, dla których jest to pierwszy kontakt z nikotyną. Czytamy w jednym ze stanowisk Prezydium Naczelnej Rady Lekarskiej podjętych w ubiegłym roku. Wspomniane kwestie wybrzmiały także podczas śniadania prasowego, które odbyło się w marcu bieżącego roku w siedzibie Naczelnej Izby Lekarskiej. Tematem spotkania był wpływ jednorazowych papierosów na zdrowie Polek i Polaków. Jego termin zbiegł się w czasie z posiedzeniem Senackiej Komisji Zdrowia, która rozpatrywała nowelizację ustawy o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych. Skutki widoczne z opóźnieniem. Papierosy zwiększają ryzyko rozwoju nowotworów i sprzyjają występowaniu chorób układu krążenia. Mniej więcej za co ósmy zgon spowodowany paleniem odpowiadają choroby płuc, głównie przewlekła obturacyjna choroba płuc. Istnieje liniowa zależność między narażeniem na toksyny dymu tytoniowego a występowaniem chorób odtytoniowych, powiedział profesor Piotr Jankowski, zastępca dyrektora do spraw lecznictwa w Samodzielnym Publicznym Szpitalu Klinicznym imieniem profesora Witolda Orłowskiego w Warszawie, specjalista kardiologii i chorób wewnętrznych.
Dodał, że negatywne konsekwencje palenia, a także biernego wdychania dymu tytoniowego są widoczne z dużym opóźnieniem, czasami dopiero po wielu latach. Z badań naukowych jednoznacznie wynika, że im więcej palimy, tym bardziej rośnie ryzyko wystąpienia zawału serca. Jeśli ktoś wypala dwadzieścia papierosów dziennie, ryzyko jest zwiększone czterokrotnie, a jeśli ktoś pali dwie paczki, prawie ośmiokrotnie. Wypalenie kilku papierosów dziennie wiąże się ze wzrostem ryzyka wystąpienia zawału serca o pięćdziesiąt procent, podkreślił pan profesor Piotr Jankowski. Marketingowy fortel. Na to, że wapowanie, czyli wdychanie i wydychanie dymu pochodzącego z elektronicznych papierosów, często jest początkiem nałogu, zwrócił uwagę prezes Naczelnej Rady Lekarskiej Łukasz Jankowski. Sprzedaż wyrobów tytoniowych powinna być ograniczona nie tylko dla osób poniżej osiemnastego roku życia, ale również między innymi pod względem finansowym. Widzimy agresywny lobbying i marketing firm tytoniowych, które wchodzą na rynek z produktami zawierającymi substancje służące do wapowania. Kierują swoje kampanie do dzieci i młodzieży, powiedział prezes Naczelnej Rady Lekarskiej. Dodał, że jeśli chodzi o papierosy elektroniczne i podgrzewacze tytoniu, nie ma produktów lepszych i gorszych. Palenie szkodzi w każdej postaci, powiedział Łukasz Jankowski. A nawiązując do prac nad nowelizacją ustawy o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych, dodał, że przepisy powinny iść w kierunku troski o zdrowie publiczne. To nie jest innowacja. W podgrzewanych wyrobach tytoniowych dochodzi do uwalniania nikotyny lub innych substancji. Nie należy określać ich jako nowatorskich czy innowacyjnych, bo są na rynku od wielu lat. To sprytny pomysł, który ma tworzyć pozytywne skojarzenia ze szkodliwymi produktami, podkreślił pan profesor Piotr Janko- Jankowski. W jego opinii zdjęcie z papierosów elektronicznych wizerunku szkodliwości sprawia, że młodzież najpierw sięga po nie, a potem często także po te tradycyjne papierosy. Wprawdzie producenci podgrzewaczy tytoniu twierdzą, że one emitują trochę mniej toksyn, ale to jeszcze nie oznacza, że są bardziej w cudzysłowie zdrową alternatywą. Sam nie jestem co do tego przekonany, ponieważ na razie nie ma niezależnych badań na ten temat. Jest jednak sporo dowodów naukowych na to, że używanie podgrzewaczy tytoniu i papierosów elektronicznych jest szkodliwe, dodał ekspert.
To tyle w artykule pana redaktora Mariusza Tomczaka. Bardzo dziękuję panu redaktorowi. Uważam, że to jest bardzo ważna sprawa dla zdrowia publicznego, żeby pojawiły się takie artykuły, które uświadamiają wszystkim i potencjalnym pacjentom, i profesjonalistom medycznym, że nie ma lep- lepszych i gorszych papierosów. Ja jako o, doświadczony lekarz pracuję w służbie zdrowia polskiej, szwedzkiej i norweskiej już prawie trzydzieści siedem lat. I cóż, mogę tylko po, powtórzyć za panem redaktorem Mariuszem Tomczakiem. Papierosy zwiększają ryzyko rozwoju nowotworów i sprzyjają występowaniu chorób układu krążenia, a więc nowotwory i choroby układu krążenia. Również choroby płuc oczywiście, tak jak przewlekła obturacyjna choroba płuc, która dotyka palaczy papierosów. Istnieją na to, istnieje na to wiele dowodów na, naukowych, zresztą w artykule pana redaktora Mariusza Tomczaka był cytowany pan profesor Piotr Jankowski, ale to nie tylko naukowcy, także tacy szeregowi lekarze pierwszego kontaktu jak ja, lekarze rodzinni. My na własne oczy widzimy, co robią, jakie skutki przynosi palenie papierosów, zwłaszcza przez wiele lat. Jako ciekawostkę powiem, że pracuję w Szwecji od dwudziestu dwóch lat i tu w Szwecji jest popularny taki wyrób tytoniowy, który się nazywa snus. To są takie małe torebeczki z, z, z mieszanego tytoniu, który wkłada się do ust, zwykle pod wargę, i ślina z jamy ustnej zmieszana z tym, z tą nikotyną, która się wydziela z tego snuzu, wchłania się przez błony śluzowe jamy ustnej i jest to inna droga podania nikotyny do organizmu. Nie wdychanie, tak jak z dymem tytoniowym, ale wchłanianie do krwi. I oczywiście nikotyna to jest związek psychoaktywny, który ma działanie stymulujące i to działanie stymulujące mózgu jest głównym powodem, dla którego palenie tytoniu sprawia przyjemność ludziom.
Mechanizm uzależnienia od nikotyny jest taki jak w przypadku innych substancji uzależniających. Tłumaczy się go podwyższeniem poziomu dopaminy w mózgu. Wracając do snusu, to, to jest specjalność skandynawska, głównie szwedzka. Snus jest również znany w Finlandii, Norwegii i Danii. W Danii nie jest, jest dopuszczony tylko biały snus bez nikotyny. Unia Europejska zabroniła sprzedawania snus, snuzu w krajach Unii Europejskiej poza Szwecją. No bo dla Szwedów to jest snus, stosowanie tego snuzu to jest jak dla Polaków jedzenie na przykład oscypków. dwadzieścia procent mężczyzn i sześć procent kobiet w Szwecji używa codziennie snuzu. Ale wracając do istoty rzeczy, jaką jest, są wyroby tytoniowe w ogólności, a nikotyna w szczególności. Po prostu najlepiej jest unikać i nie stosować ani papierosów, ani tych elektronicznych papierosów, ani oczywiście snuzu. I to nie chodzi o to, że my lekarze lubimy straszyć pacjentów konsekwencjami niezdrowego stylu życia, bo to nie, przecież nie o to chodzi. Nasze zdrowie jest w naszych rękach, a związek nikotyny z takimi zabójczymi chorobami jak nowotwory, zawały serca czy przewlekła obturacyjna choroba płuc jest znany. Dlatego lepiej zapobiegać niż leczyć. leczyć. Nie palmy papierosów. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę tradycyjnie zdrowia. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.